Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, jak widzicie, na naszym stole się dzieje, bo nie dość, że losiki mamy, to jeszcze cały plik zdrapeczek. A znalazły się tutaj pensja, Super siedem, szczęśliwe linie, mała krzyżóweczka, białe złoto, ekstra pensja, I love Neon Cash, krzyżówka X L i Paradiso. A oprócz tego z punktów Wintu odebrałam sobie osiem losów szybkiej kasy. Także kochani, myślę, że tymi losami zaczniemy. To będzie nasza taka rozgrzewka. I kochani, jedziemy. Trzymajcie mocno kciuki. Co wygram w losikach, to i tak daje mi plusik. No to lecimy i szukamy sześciu symboli w kafelkach. I tak, monety. Monety widzę, że mamy dwie. Piłka. No, piłka tylko jedna. I gol. I gola tylko jednego strzelamy. O dwa symbole za mało. Pusto. No to jedziemy z kolejnym. I kochani, trzymajcie mocno kciuki. Korek. Jest jeden, jest i drugi. Koszulka. No, koszulkę mamy tylko jedną. Sztabki, no sztabki też tylko jedne. Zobaczcie, drugi raz tylko cztery symbole. Nawet tych pięciu nam nie chcą dać. Chociaż i tak te pięć nam nic nie da. Dobra, to jedziemy. Kolejną piłeczkę. Boisko. No i boisko rzuciło mi się w oczy tylko jedno. Pucharki. Mamy dwa. A korka wcale... Nie, korek jest tutaj. Ale tylko jeden. I zobaczcie, znowu z czterema symbolami kończymy. No nic więcej nie wyczarujemy. No to kolejny. I tak, piłka. Piłki mamy dwie. Koszulka jest jedna. No i więcej nie ma. No i sztabki, no zobaczcie, już troszkę lepiej. Już troszkę lepiej, ale i tak nam troszkę zabrakło. No to jak były cztery, było pięć, to teraz by wypadało, żeby było sześć symboli, prawda? No to jedziemy kolejny. I tak, piłka. No tylko jedna. Korki. Mamy dwa. I puchary również dwa tutaj są. Ale kochani, wygranej nam to nie daje. No już prawie wszystkie losiki zjechaliśmy. No to kolejna szybka piłka. Puchar. Puchar mamy jeden, mamy drugi. Boiska są tutaj dwa. I monetki też mamy podwójnie, także kochani, zobaczcie, w końcu jakaś wygrana. Jest to tylko zwrocik. No, ale coś już nam wpadło. No, dwójeczka jest. No to jedziemy kolejny.
I tak, worek. Worek mamy jeden i więcej nie będzie. Puchary za to są tutaj dwa. I koszulki również dwie mamy. Pusto. I ostatni z naszych losów. Puchar. No, puchary już widzę, że są dwa. Korki. No, korki też na obydwie nóżki. I boiska, i boiska są dwa, moi drodzy. Także kolejna dwójeczka nam wpadła. Także zobaczcie, na osiem losów dwa, no czyli teoretycznie co czwarty wygrany, jakby nie patrzeć. No to teraz słoneczka lecimy ze zdrapkami. A zaczniemy sobie od pensyjki. Numerek ósmy. Nie wybierałam, losowałam, a więc niech ta ósemka przyniesie nam wygraną. Szukamy, kochani, dwa razy napisu pensja, a oprócz niego będziemy szukać dwadzieścia pięć i jedenaście. A mamy dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, pensja czternaście i na końcu mamy trzydzieści trzy. No, pensyjka się tutaj nie spisała. Ale jak nie ona, to może super siedem, a numerek mamy siedemdziesiąty. W numerku jest siódemka, może i tu będzie szczęśliwa. No to, kochani, szukamy tych siódemek. Albo chociaż jednej. A mamy piątkę, jest dwójka. Kolejna czwórka, o, wszystko zielone, no prawie. Szósteczka, ósemka i na końcu siódemki również nie dali. Także, kochani, super siedem, puściutko. No to teraz coś dłuższego, szczęśliwe linie, a numerek sześćdziesiąt cztery. No, trzymajcie mocno kciuki. A pierwsze podostrze wędrują podkowy i dzwony. No i zobaczcie, jak tu ładnie nam w jednej linii się ułożyły winogrono i pełnia szczęścia. Dzwony i podkowy. Jest podkowa, jest dzwon. No i tutaj jeszcze dzwonem zakończymy. Truskawka i klucz. I tak, truskawkę już mamy. Kluczyk obecny. I na dole kluczyk dołożymy. Trefl i jabłuszko. Trefl i jabłko. Trefla mamy, a jabłuszko nie występuje. Krab i biedronka. Kraby i biedronki. No, biedronka tylko jedna. I to bez kraba. Słońce i serce. O, teraz będzie chyba lepiej się oglądało. Serce i słońce.
Ani słońca, ani serca? No na to wygląda. Arbuz i garnek. Garnek i arbuz. Tutaj garnek mamy. Jest i arbuzik. I tutaj jeszcze arbuz. Pomarańcza i pik. I tak, pik już jest. Mamy też pomarańczę. Kolejna z pomarańczy. I na dole już nic. Sakwa i kości. Sakwa i kości. Mamy sakiewkę, są też kości. Tu kolejne kości. I jeszcze jedne. Coś mi ta zdrapka na bok ucieka. Gwiazda i gruszka. No to idziemy od dołu, bo widzę już i gruchę, i gwiazdę. Tutaj jeszcze jedna gwiazda i kolejna. I u góry już nic. Dobra, zostały nam cztery symbole. Złoto i cytryna. Cytryna odhaczona. No a złota tu chyba nie widziałam. Ale mamy cytrynkę też tutaj, a ona daje nam linię. No to nie szkodzi, że tego złota nie było. Arbuz i banan. A poczekajcie, bo ja coś pokręciłam, bo ja arbuzy drapałam. A ja chyba powinnam ananasa szukać wtedy, nie? O ja to jo. Dobra, najpierw skreślmy banana. Tak, ananasów miałam szukać, bo patrzcie, tu są dwa ananasy, a ja nie wykreśliłam. No dobra, to teraz weźmiemy banana i ananasa. Tutaj jeszcze banan. I tu już nic. No dobra, zerknijmy, czy w naszej linii wszystko jest. Truskawa była. Cytrynkę drapaliśmy, pik jest. Dobra, wszystko się zgadza. Tu ważne, że w naszej linii się zgadza. A pod naszą linią mamy trzy złote zwrotu. No dobra, i trzy złote. Zawsze ta pula nam nieco rośnie. A kontrolne literki to literki D. No to jak były linie, to teraz może krzyżówa, numerek dziewięćdziesiąty pierwszy. I może i ten numerek będzie tutaj szczęśliwy. A szukamy w pierwszej kolejności W i N. Dobra, N-ki już tutaj jakieś widzę. W też mamy. Tutaj jeszcze do Jawora. I powiedzmy, że to wszystko. S i K. Dobra, mamy S-kę. Tutaj K. Kolejne z naszych literek. Tutaj jeszcze W, które było przed chwilką. I dobra, lecimy po kolejne. Y i Z. No Zetki to ja tutaj widziałam. O, mamy już jedną, jest i druga.
Z po raz trzeci, ale Y mamy chyba tylko w cydrze. U i M. Dobra, tak M i U ładnie w parce wpadły, to od razu tu je kosimy. Kolejne U i tutaj jeszcze jedno i jest też lufa. Do maksa skreślimy sobie M i to na tyle. Dobra, jedziemy kolejne literki. G i P. Dobra, mamy G, mamy P. Tutaj jeszcze jedno. I kolejne do golenia J i D. Dobra, w cydrze widziałam D, a J widziałam tutaj w jaworze. B i E. Dobra, to wygarniamy. No B mamy tylko to jedno, a nie, bo dwa. L i F. No i widzę, że ładnie do lufy nam wpadnie. L i F. Tutaj L-ki. Tutaj G jeszcze ktoś zapomniał. I jedziemy dwie ostatnie. Zobaczcie, ani jednego słówka nie mamy, ale dzięki O i A za chwilę możemy mieć. Bo zobaczcie, tutaj nam się lufa układa, to jest pierwsze słówko. Tutaj mamy okę. A może jeszcze coś tutaj zmontujemy. Tutaj jeszcze A. Tutaj jeszcze O. Mieliśmy jeszcze D. No ale już nic więcej tutaj nie wyciśniemy. Także kochani, dwa słówka, a to troszkę za mało. Kontrolne literki różne, a więc krzyżóweczka, no dzisiaj pusta. No to teraz białe złoto, numerek trzydzieści dziewięć. No trzymajcie mocno kciuki i za sztabkę, i za wygrywające liczby. A wygrywać tutaj będą pięćdziesiąt dziewięć, trzynaście, czterdzieści dziewięć i dwadzieścia dziewięć. No to jedziemy. Z nadzieją, że któraś z tych liczb nam tutaj wpadnie. jedenaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści, dwadzieścia sześć, czterdzieści. No dobra, to może tutaj w drugim rządku. dwadzieścia dziewięć i kochani, mamy wygraną. Wiedziałam, że na białym złocie mogę polegać. czterdzieści osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden i na końcu pięćdziesiąt siedem. Ale jedną liczbę wygraną mamy, a pod dwadzieścia dziewięć mamy zwrocik pięć złotych. Dobry i zwrot. Tak jak zawsze powtarzam, ta pula nam cały czas rośnie. Kontrolne literki C. No i piąteczkę dokładamy na kupkę wygranych. Oby pensja również się dobrze spisała. Numerek dziesiąty. Szukamy dwa razy napisu ekstra pensja, no i oczywiście wygrywającej liczby.
A wygrywać tutaj będą trzydzieści jeden, dwanaście, piętnaście i trzynaście. No ile nastek. A zaczynamy od siódemki. dwadzieścia jeden, no dwa, dwunastki potrzebujemy. trzydzieści trzy, dziewiętnaście, jedynka na zakończenie rządka. A na dole, moi drodzy, mamy dwunastkę i mamy wygraną. No dobrze się składa, ale zaraz koło niej jest druga wygrana, bo piętnastka też jest wygrywająca. Ekstra pensja, nieopodal dwadzieścia sześć i kończymy draping jedenastką. Ale mamy dwunastkę i piętnastkę, a pod nimi, kochani, piąteczka i piąteczka. Także dyszka nam tutaj wpadła. A kontrolne literki to literki E. No to zajrzyjmy teraz do I Love Neon Cash, numerek dwudziesty ósmy, plik albo wygrywająca liczba. A wygrywać tutaj będzie ósemka, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści dwa. No to niech nam tutaj wygrywają. O, poczekajcie, tu wyżej będzie. O, o, o. trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, czternaście, no nastek żadnych nie mamy, trzydzieści pięć, trzydzieści. No to może zdziebko niżej. dziewiętnaście, dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, no to teraz by wypadało trzydzieści dwa, ale dostaliśmy siódemkę, a ona tutaj nie wygrywa. Także kochani, I Love Neon Cash, puściuteńka. No to teraz coś dla relaksu. A mamy, kochani, szachy. I wam powiem, że warcaby to ja sobie lubię pośmigać. No ale z szachami to ja mistrzem nie jestem. No zobaczymy, jak tutaj zdrapka z numerem drugim. I kochani, pierwsze co do golenia to H i J. I dobrze się składa, bo w szachach H mamy. A teraz zobaczymy tutaj u góry J i H. Kubuś ma Jotkę. W rachunku mamy H. I to na tyle. Dobra, jedziemy tutaj w bok. Już widzę naszą H. Jest też J. Tutaj jeszcze jedna. O, zobaczcie, ile Jotek. Ale H też nie próżnuje. Dobra, jedziemy tu. Z i T. No zobaczcie, Z o dziwo wchodzi nam znowu do bonusa. A my szukamy Z i T. No w rytmie mamy T. Tutaj w Toronto podwójnie. W skazie mamy Z i odbijamy w bok. Z i T. I tak, tutaj Z-kami zaczynamy. Jest i T. O, tutaj jeszcze jedna Z. No, o dziwo, mało chodliwe literki, a zobaczcie, wpadają ładnie.
Dobra, jedziemy kolejne. C i W. No i zobaczcie, szachy znowu się wzbogacają o jedną literkę. C i W. Tutaj jeszcze C i już więcej nic nie znajdziemy. No to teraz tutaj. No, biczem chyba będziemy kończyć. No, dobra, to kolejne literki. X i F. Tym razem przelot bez bonusa. Ale F-kę tutaj mamy. No na X to nie liczę. No ale z tą jedną F-ką tylko skończymy. No dobra, a tutaj? No po prawej absolutnie nic. No nie ma, to nie ma. O i R. O, już zaczyna się rozkręcać. Co prawda bonus na razie stoi, ale mamy samogłoskę. R tutaj też sporo widziałam. Dobra, pojedźmy tutaj. No i od razu lepiej ta krzyżówka wygląda. B i A. O, szachy się otwierają. Ale A też chodliwa literka. No i zobaczcie, mamy jar. Do B M W P, tutaj do Kubusia. I tutaj ostatnia B. No jestem ciekawa tej krzyżówki. O, tutaj mamy B. I w biczu jeszcze jedno. Kolejne literki. D i P. D i P. Dobra, P już mamy. No i oprócz tego P nic więcej. Dobra, to może tutaj poszalejemy. No poszalejemy, bo mamy jeden krok dalej do wygranej. No dobra, zostały nam jeszcze cztery literki, a wśród nich I i Y. Zobaczcie, no już prawie całe szachy odkryliśmy. Jeszcze tylko ta S K nas tutaj blokuje.
Tutaj Y. A zerknijmy tutaj. Y i I. O, zobaczcie, mamy bicz, drugie słówko. No dobra, chwila prawdy. Ostatnie dwie literki to na pewno nie bonusowa S K, N i L. Ale może nam się coś uda uciułać. Tutaj mamy Toronto, drugie słówko. I więcej już nie będzie. No, kończymy na dwóch. A zobaczmy tutaj po prawej N i L. No, zobaczcie, jak niewiele zabrakło. Tak niewiele, ale jednak zabrakło. Dobra, szachy, zobaczcie. Bardzo drogie szachy. A kontrolne literki są różne. No, żadne zaskoczenie. A my teraz, moi drodzy, pokładamy wszelkie nadzieje na hiper ekstra wygraną w Paradiso. Numerek mamy dwudziesty pierwszy i trzymajcie mocno kciuki. Ta zdrapka może się okazać wyjątkową. Tęcza i flaming. Flaming jest, są i tęcze. Tutaj jeszcze tęcza. I flaminga powtórzymy? No, ani tęcza, ani flaminga. Liść i kostka. Dobra, mamy listek, jest i drugi. W czwórce pojawia się kostka. I na dole ani liścia, ani kostki. No, piątka uparta dzisiaj. Ryba i mewa. No to zaraz ją tam otworzymy, bo w piątce widziałam, że symbole były. Te, których szukamy. Mewa i ryba. Dobra, mamy rybę. Kolejna z ryb. I na dole, no tak jak mówiłam, jest i mewa, ale jest też ryba. Żółw i motyl. Motylek i żółw. Dobra, żółwik już jest. Motyla mamy. I na dole? No jest motyl. No teraz nam ruszyła ta piąta. Wodolot i piłka. I tak, pierwsza, druga, trzecia, no i czwarta. Pusto. A na dole? No jest, zobaczcie, tutaj wodolot zaraz koło piłki. No szkoda, że pojedynczo. Deska i kotwica. I tak, mamy już dechę. Jest kotwica. O, tutaj jeszcze jedna deska. I na dole możemy liczyć na kotwicę.
Pomarańcza i arbuz. Arbuzik jest, pomarańczkę mamy. I na dole, no, arbuz się powtarza. Ośmiornica i aparat. I tak, teraz do boju gra trzecia. Ale ośmiornicę mamy jeszcze pod piątką. No i aparat też jest. Przedostatnie dwa symbole. Okulary i chmura. I tak, chmurka odznaczona. Jest i druga. A okulary, no tutaj na dole. No optymistycznie to nie wygląda, no ale dwa ostatnie symbole mogą dać nam wygraną. Słońce i szorty. Słońce i szorty. I tak, szorty mamy, słoneczko jest. Tutaj nic. I na dole mamy słoneczko i kilka par szortów. No ale niewiele nam to da, bo żadna linia się nie ułożyła. No niestety w tym przypadku paradiso puste. Kontrolne różne. O, literki, które najbardziej lubię w krzyżówkach. Chociaż Z też przeważnie wadzi. No ale kochani, paradiso puste. Na wszystkie zdrapki, które tutaj dzisiaj nazorgowałam, wygraliśmy w szczęśliwych liniach trójeczkę, w ekstra pensji dyszkę i w białym złocie piąteczkę. Do tego ekspres losy dołożyły nam cztery złote. I kochani, za te dwadzieścia dwa złote, które wygraliśmy ogółem, jeszcze możemy się zabawić. Także kochani, ja Wam dziękuję pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego. Widzimy się jutro. No to pa!